Witajcie! Co? Nie spodziewaliście się pewnie tego, albo jeżeli już... Dlaczego zaczynam od nowa? No znowu zginąłem z rąk jakiegoś potwora. Potwora, konkretnie wiedźmy, która użyła swojej magii, żeby wykończyć mnie przed 7. odcinkiem. I wcześniej chciałem sobie zrobić cel, ustalić, żeby wrzucić sobie 10 odcinków do wakacji, ale stwierdziłem, a przecież to się nie uda. No i nie uda się, dlatego stawiam sobie inny cel, żeby wrzucić w te 10 dni, a właściwie nie w 10 dni, tylko do lipca, do końca miesiąca czerwca, wrzucić te 5 odcinków. Na początek będzie głośny proces zbiórki drewna. Na szybko zrób też narzędzia, Amoris, szybko narzędzia rób. Bo to ma być naprawdę krótki odcinek. Odcinek ma być bardzo, bardzo krótki. Wersja jest ta sama, 1.11.2 jakby coś. To od razu mówię wszystkim tutaj zgromadzonym, czyli tak naprawdę nikomu, ponieważ wątpię, żeby to ktoś oglądał, a jak już, to się cieszę. Optifine jest. Tylko będę musiał nieco go podkręcić. Czy znajdę szybko kamień jakiś, jaskinię, cokolwiek? Tam coś na południe widzę ode mnie. Ta mapka jest przydatna. Czekaj, tu jest południe. Czy ja słyszę zwierzątko jakieś? O, o! Mam teraz jedzenie. Trzeba było tak nie biegać. Moim zdaniem. A tak naprawdę to sobie nie ustalę żadnego celu, ale jeżeli uda mi się osiągnąć, jeżeli uda mi się wrzucić gdzieś o 5 odcinków do końca miesiąca, to będę z siebie naprawdę, naprawdę zadowolony. Ponieważ nigdy takiego celu mi się nie udało osiągnąć. Uuu, lawa. Pewnie potworów jest mało w takiej jaskini, dlatego na szybko wydobędę sobie tyle oto kamienia na nowe narzędzia. Gadania będzie strasznie dużo. Odcinek będzie dosyć krótki, moim zdaniem.
Uwaga, od razu mało montażu jest. I z racji, że jest to pierwszy odcinek. A nie, co z tego, wrzucę go i tak do premiery. Będziecie mogli, albo już możecie po godzinie 19, ponieważ mówię to przed 19. Przed 17 tak naprawdę jeszcze. Ale już po 19, jak już będzie, będziecie mogli sobie tam... Nie. Po 19, jak już weszliście, jak już jest dostępny ten oto film, to będziecie po prostu mogli go obejrzeć, no. Teraz powiedziałem to w czasie przyszłym, ponieważ nagrywam <laughs> przed godziną 19, słuchajcie. Ale tam, wrzucę ten film jako premierę. Chwila, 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 chwila. Chwila, uno momento. Jeszcze 8 sztuk na piec. O, tutaj w tej wnęce będziemy zaczynali nowy odcinek. Jeden z 5 odcinków to teraz będzie. Do końca czerwca, także się nam robi tu ładnie mięsko. A ja się z wami już żegnam. I mam nadzieję, że ten odcinek był wystarczająco krótki jak na wprowadzenie do serii. I zostawiajcie łapki w dół. Piszcie negatywne komentarze. Zostawiajcie łapki w dół. Tyle, ile możecie. Piszcie zęby na czacie w komentarzach, jak możecie. Róbcie wszystko po to, żeby mi zdjęli ten film. Bo będzie taki kiepski. Bo jest taki kiepski. Według moich widzów. Żeby zdjęli mi kanał cały.